W pewien piękny letni dzień Złotowłosa wpadła na pewien pomysł. Ponieważ nigdy nie lubiła czytać, zbudowała wysoką wieżę z książek, układając je jedna na drugiej w swoim domu. Skakała przez wieżę i świetnie się bawiła. Widząc to, jej mama natychmiast powiedziała Złotowłosej: Książki są do czytania, Złotowłosa, bawiąc się nimi możesz je uszkodzić. Ha, ale książki są takie nudne. Lepiej jest się nimi bawić. W tym czasie Złotowłosa zauważyła kolejną książkę, która prawie wypadła przez okno. Hmm? Skąd wzięła się ta książka? Jak tylko Złotowłosa miała dotknąć książki, książka nagle rozwinęła skrzydła i poleciała w kierunku lasu. Złotowłosa była tak zaciekawiona, że poszła za książką. Hej, czekaj, latająca książko, czekaj! O, zatrzymaj się! W głębi lasu, gdzie biegała Złotowłosa, stała biała chata. Urocza rodzina kóz mieszkała w tej chacie, która była pełna książek. Czasami nawet sąsiednie zwierzęta szły pożyczać książki od rodziny kóz. Tata kozioł nie zasypiał przed ukończeniem książek stolarskich, a książka kucharska mamy kozy zawsze była razem z nią. Mała kózka kochała kolorowe bajki.
Wspaniałe! Teraz mogę zrobić bujany fotel dla siebie.
Hmm, zupa koniczynowa. Gotować przez osiem minut. Ale tego dnia mała koza była bardzo zdenerwowana, bo nie mogła znaleźć swojej ulubionej książki. Buhu! Nigdzie nie mogę znaleźć mojej książki! Chcę moją skrzydlatą książkę! Buhu! Może twoja książka poszła na mały spacer do lasu, mój skarbie. Rodzina kóz zaczęła szukać zagubionej skrzydlatej książki na leśnej ścieżce. W tym czasie Złotowłosa bardzo się martwiła, ponieważ zgubiła drogę w lesie. Och, jak mam teraz wrócić do domu? Książki też nie mogę znaleźć. Och! Potem skrzydlata księga nagle pojawiła się tuż za nią, jak motyl. Właśnie wtedy, gdy Złotowłosa prawie ją miała, książka poleciała w kierunku chaty koziej rodziny. Złotowłosa przybiegła do drzwi chaty i zapukała. Drzwi otworzyły się powoli. Halo? Czy jest tu ktoś?
Złotowłosa widziała setki żółtych, różowych, cienkich i grubych książek. Zaczęła szukać dookoła, aby znaleźć, gdzie schowała się skrzydlata księga. Hmm, to jest duża, gruba księga stolarska, ale to musi być nudne. Złotowłosa znalazła inne książki w każdym zakątku domu, ale żadna z nich jej nie interesowała tak jak skrzydlata księga. O, to jest książka kucharska. Fe, dania warzywne nie są dla mnie. <laughs> Nie mogąc znaleźć książki i szukając wszędzie, Złotowłosa w końcu bardzo się zmęczyła. Kiedy zwinęła się w kącie, aby zasnąć, skrzydlata księga wylądowała tuż pod jej głową jak poduszka. Rodzina kóz, która nie mogła znaleźć książki małej kozy w całym lesie, w końcu wróciła do swojej chaty. Ale kiedy weszli do domu, zobaczyli, że wszystkie książki były porozrzucane.
Aha, ktoś rzucił moją książkę stolarską do kominka.
Ktoś rzucił moją książkę do garnka. Ktoś znalazł moją skrzydlatą księgę. Nie tylko ją znalazła, ale też zrobiła z niej poduszkę i śpi na niej. <laughs> Kiedy kuska płakała, matka i ojciec koza podeszli do niej natychmiast. Byli bardzo zaskoczeni widokiem złotowłosej śpiącej w kącie.
Kto to jest? Dlaczego rzuca książkami?
Spójrz na te pogniecione strony. Złotowłosa się obudziła, kiedy usłyszała płacz małej kuski. Och, ty? Ja? Ja jestem Złotowłosa, więc... Spokojnie, dziewczynko, nie skrzywdzimy cię. Właśnie szukałam tej skrzydlatej księgi. Przepraszam za włamanie się do domu. Ta książka w twoich rękach należy do mnie. Nikomu jej nie oddam. Ale po raz pierwszy naprawdę chciałam przeczytać książkę. Mała kuska była bardzo uparta, ale była zaskoczona, kiedy spotkała kogoś, kto widział tę tajemniczą księgę ze skrzydłami. O, żadne dziecko nigdy nie widziało tej latającej książki. Wygląda na to, że tajemnicza księga wybrała ciebie. Więc zatrzymaj ją. To mój prezent dla ciebie.
<laughs> Złotowłosa była przeszczęśliwa z tego powodu. Od razu zaczęła czytać pierwsze zdania skrzydlatej księgi. W tym momencie wszystkie książki w domu zaczęły latać i zajęły swoje miejsca na półkach. Ha? Czy inne książki w tym domu też są magiczne? <laughs> Książki nie są magiczne, Złotowłosa, ale nasza wyobraźnia jest coraz lepsza dzięki książkom i to ona jest magiczna. Robi się ciemno, Złotowłosa. Zabierzemy cię do domu. Twoja mama musi się o ciebie martwić. Ale nie przeczytałyśmy jeszcze reszty książek.
Nikt nie może przeczytać tak wiele książek w jeden dzień. Zawsze możesz przyjść do nas czytać książki, kiedy będziesz chciała.
Rodzina Kóz zabrała Złotowłosą do ogrodu jej rodzinnego domu i pożegnali się z nią. Złotowłosa szybko minęła mamę, położyła się na podłodze i natychmiast zaczęła czytać swoją tajemniczą książkę. Złotowłosa, gdzie ty się podziewałaś tyle godzin? Ścigałam latającą książkę, mamusiu. <laughs> Czy książki naprawdę latają? Tak, tak naprawdę nie latają, ale wszystko może się zdarzyć w naszej wyobraźni. Od tego dnia mała koza i Złotowłosa zostały książkowymi przyjaciółkami. Czasami pożyczały sobie książki. Czasami spotykały się, aby poczytać i razem pobudzać wyobraźnię. Tak więc te dwie przyjaciółki zdały sobie sprawę, że tajemnice książek można odkryć w wyobraźni. I pewnego dnia nasze marzenia spełniają się, czytając książki.